Hejka wszystkim i witam Was w nowym odcinku na moim YouTube. I tak, to mój pierwszy filmik na YouTube. I ja długo myślałam, co nagrać dla Was. I postanowiłam, że nagram swój makijaż, dlatego że dużo osób pyta, jaki ja robię makijaż w TikToku. Dla mnie to maksymalnie naturalny makijaż, który może zrobić każdy, a możecie robić go, kiedy idziecie do szkoły, do liceum, na uniwersytet, to bez różnicy. I dzisiaj ja zrobię go z Wami. Dobrze. Zrobię tak, żeby włosy mi nie przeszkadzali. Jeżeli oglądacie inne filmiki z makijażem, to nawilżenie to jedna z głównych rzeczy, które powinniście robić. I na przykład ja będę pokazywała kosmetyki, jakie ja używam dla swojej skóry i mam skórę bardzo problematyczną. <laughs> Do nawilżenia ja korzystam z produktu The Ordinary. Bardzo fajnie i mocno nawilża skórę. Korzystam już około roku i git. Przepraszam, złamałam paznokcie i no trochę brzydko wygląda, ale sorki. Dobrze, i co? Zaczynamy z podkładu. A teraz ja korzystam z podkładu Clinique. Dla mnie on jest jeden z najlepszych podkładów, z których korzystałam. I proszę teraz każdego z Was napisać w komentarzach, z jakiego podkładu korzystasz Ty. Mój Clinique.
When the mama sang us to sleep, but
Dalej ja robię contouring. Dla mnie to jedna z najważniejszych rzeczy w moim makijażu, ale też staram się robić go maksymalnie naturalnie, żeby to nie wyglądało tak takie zabarwione te paliczki i wszystko w ogóle. I teraz będziemy robili contouring. Dalej my robimy brwi. I co? Malujemy brwi.
No i co? Oczy. I my robimy maksymalnie naturalny makijaż, który ja robię zawsze na filmikach w TikToku. Kiedy idę na uniwersytet, kiedy idę na spacerek, zawsze go robię i jeżeli robię naturalny, są takie wyjątki, kiedy robię nienaturalny makijaż, maksymalnie taki. Zaczynamy robić oczka. Tadam! Co mam? Moja ulubiona jest ta. Wygląda źle, bo korzystam z niej codziennie, ale naprawdę jest super. I jeszcze jedna, ale to tylko jeżeli ja robię jakieś filmiki w TikTok, takie anime czy coś takiego. Ona jest mega, ale nie na codzienny makijaż. Codzienny makijaż z nią nie zrobisz. Ale wygląda naprawdę mega super i mi bardzo podoba. I jeszcze jedna, taka no zwykła, mogę powiedzieć. Widać, że ten i ten kolor już bardzo dużo wykorzystywałam. Pokazuję, jak ja maluję oczka. Najpierw to, co ja robię, ja biorę biały kolor, o ten. I na przykład na Białorusi, w Rosji, kiedy robię takie makijaże, nazywają taki kolor jak kolor bazowy i ja go wykorzystuję. Biorę ten kolor bazowy i nanoszę na oczka. No, on już jest na moich oczkach. I teraz moje ulubione kolory, ja ich wszystkich lubię. Kupiłam też ich w TK Maxie, była jakaś promocja i kupiłam. Zaczynam od tego koloru, taki brązowy. I ja biorę o ten kolor. Co dalej? Dalej to rzęs. Nie wiem, jak to się nazywa w języku polskim, ale zawsze podkreślam sobie rzęs. Tusz. Tusz do rzęs dla mnie to taki temat. Tadam! 5. I nie mam ulubionej, naprawdę nie mam ulubionej. Dla mnie to oni wszyscy są zły. Dobrze, ja pokażę, z których ja korzystam codziennie.
Sometimes a certain smell Take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where
Dalej będziemy robić różowe policzki, ale musimy zrobić ich maksymalnie naturalnie. Powiem tak, jeżeli nie mieliście podkładu, to fajnie wykorzystać mega, mega produkt. To taki jak bliszczyk na usta, ale w Douglasie mi też powiedzieli, że można nosić go na policzki. Jeżeli jesteście bez makijażu w ogóle, to wygląda maksymalnie milutko. No dzisiaj my nie będziemy go nosić na policzki, dlatego że mamy podkład i po prostu to może się wymieszać, dlatego że on jest niesuchy i no będzie źle. Dobrze, robimy policzki. To też Douglas. Kupiłam to w Douglasie i wiecie tylko dlaczego. Zobaczyłam ten produkt i pomyślałam, super, może kupić, ale nie wiem, kupić czy nie. I tu ten, nie wiem, kubeczek u mnie spadł na podłogę i tak, op. I tu była taka milutko gąbeczka.
Sometimes a certain smell will take me back to when I was young. How come I'm never able to identify where it's coming from?
No i super.
I'd make a candle out of it if
No i koniec, robimy usta. No i co? I teraz możemy ocenić nasz makijaż.
How come I'm never able to identify where it's coming from? I'd make a candle out of it if I ever found it. Try to sell it, never sell out of it. I probably only sell one. Maybe to my brother, 'cause we have the same nose.
Aleksandra OMG i do zobaczenia. Pa, pa!